Jest godzina 3:00 w nocy, a my nie śpimy tylko po to, aby wypić Grimace Shake'a. Powinien on być właśnie tutaj. Jest oczywiście pusto tutaj, no bo jak? Ale może tu? Ho! Ho! Mam! Mam Grimace Shake'a, widzicie? Czekajcie, wyjdę. I to jest Grimace Shake. Okej, więc chyba go trzeba się napić. Taki dziwny strasznie. Co się ze mną stało? Dlaczego ja mam taką głowę? Fu. Wyrzucam to. Wyrzucam to. O mój Boże, co się stało z moją głową? Mam taki, jakby ciasteczkowy potwór. Co jest? Zdejmijcie mi tą głowę. Ej, wiadomość na telefonie. Halo? Halo? O kurde. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, nie, biegnę, biegnę, biegnę. Halo, pomocy. Pstryk. Halo, pomocy. Halo, policja, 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 policja. Policja. Halo, pomocy. Poszła. Ale ja nie mogę tego powiedzieć. Nie, jednak sprawa nie, bez sensu. Do widzenia. Nie mogę tego powiedzieć, ponieważ oni będą, że się włamałem do McDonalda o tej godzinie. To nie. Wynajmę sobie apartament i potem coś załatwię. Dobra. Dobra, mam apartament i załatwimy to potem. Po prostu ja idę spać. Co? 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 Obudź się, obudź się, obudź się!
Nigdy się nie obudzisz.
Och. Wszystko dobrze? Chyba tak. Dobra, mniejsza z tym. To był koszmar pewnie, ponieważ ja tu mieszkam se tylko. Okay, piję, jem i idę do pracy po prostu. O, tak gorzej widzę i mówię. Ale nie wiem. Dlaczego tak na mnie się patrzycie? Halo? A! Co się ze mną? To dlatego... Pomocy, pomocy, nie mogę mówić.
Wiem, muszę iść do McDonalda znowu, wziąć znowu Grimace Shake'a i się tego napić. Niestety. Mam Grimace Shake'a. Mam. Okej. Co jest? Okej, ale lepsze to niż żebym wyglądał gorzej, jak wcześniej. Okej. Co się ze mną dzieje? No w sumie dobry ten shake jest. Nie! O nie! O nie! Czemu ja jestem Grimace'em? Halo?
O! O! O, co tu się stało? Dlaczego cały świat jest fioletowy? O, co się ze mną stało? O! Ale w sumie ten świat fajnie wygląda. Robi się jasno też. Ale wolę noc, wolę noc, wolę noc. Najlepiej to najpierw przemalować dom. Dom już przemalowany. Super. <laughs>
Tak szybko powiem, że moja gra powstaje ciągle. Już nie przerywam. Zapraszam do
oglądania. Okej. Ale fajnie to jest, jak tak świeci fioletowym. O, wejdziemy do jacuzzi. O, tylko niewygodnie mi jest w tym, ale dobra. To nie jest ciekawe. To nie jest ciekawe, to nie jest, to nie jest, to nie jest. I tak, to co lubię. <laughs> O, gdzie ja jestem? Ale dobra, już jestem. Jestem w domu Grimisa. Tak, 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 tak. Zamknięte oczywiście, a może otwarte? Zamknięte. <laughs> A tam coś jest chyba, ale mniejsza z tym. Siekiera tam jest chyba. Mam siekierę. Aha! No to idziemy na polowanie. Tylko musimy jakieś domy znaleźć. Czy mamy tutaj w pobliżu jakiś dom? No nie, bo kiedy się bał. Baza militarna, tak! Właśnie. <laughs> Rusztowanie dla dzieci? Idealnie. Czy mamy tu jakieś dziecko? Nie. Dobra, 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 jest dziecko, jest dziecko, jest dziecko.
O! Dlaczego ja się odmieniam? Nie może być tak. Tak, a może jak ja zniszczę coś, to się odmieniam. A w sumie ja chcę się odmienić. Szybko, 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 szybko. Muszę tamto auto zniszczyć. Ha! Tak, niszczę. Niszczę to auto. Niszczę, niszczę. Zapaliło się, zapaliło się. Niszczę, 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 niszczę. Ała. Ała. Co jest? Odmieniłem się tak. Odmieniłem się. Ja lepiej tą siekierę. O, wyrzucę. I Grimace Shake'a tutaj zamkniemy. Dechami zamkniemy, jeśli się da. O, tak. Zamknęliśmy dechami. I wyjdziemy jeszcze szybko. Chciałbym być tutaj pracownikiem na chwilę. Bo nie da się zmienić. Mam pomysł. Okej. Dajemy na to jeszcze takie coś i to dajemy na closet. I teraz jest zamknięte. Ale dzięki za oglądanie. Z tej strony był Fuchs. Odcinek Grim, nigdy nie kupuj Grimace Shake'a o 3:00 w nocy. Dzięki za oglądanie. To te auto. Narka.